Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily, 126 odcinek. I lecimy z kolejnymi waszymi przedmiotami. Dobra, sprawdźmy, co dzisiaj. Lord Vader, bomba rybikowa. Bomba rybikowa to broń, która rzucona wyrzuca z siebie około 10 rybików cukrowych. Silverfish, chyba rybników, atakujących wszystkie moby w pobliżu. Można ją spotkać w skrzyniach w twierdzach. Okej, lecimy dalej. Kenji DD Haber. Jest 4% szans, że wyrośnie w miejscu pszenicy. Leczy 3 punkty zdrowia natychmiastowo i dodaje 2 punkty głodu. Bardzo fajnie. Nowy kwiat w Minecrafcie rzeczywiście byłby spoko. Tym bardziej, że ma jakieś właściwości. Jakieś ziela w Minecrafcie, super. Omega X i S. Chain Rod. Plazmowy łańcuch mający zasięg 3 kratek. Zadaje 9 obrażeń. Można go naładować, przytrzymując lewy przycisk myszy. Naładowaną bronią postać macha dookoła siebie na zasięg 3 kratek. Okej, kreatywnie. Jabos. Harakam. Boże. Przedmiot jest nieskończony oraz nie stakuje się. Zabiera 5 serduszek, można nim rzucać. Rzucony potrafi odbijać pociski. Po rzuceniu wraca do właściciela niezależnie od sytuacji. Fajne, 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 fajne. Mr. Red. Hełm przemian. Daje pancerz diamentowego hełmu po założeniu i kliknięciu prawym przyciskiem na blok. Inni gracze i moby widzą nas jako ten blok. Możemy go zdobyć, wypełniając wszystkie achievementy w grze. Bardzo fajny pomysł na zdobycie bloku, chociaż tutaj craftingu nie mieliśmy, bo był dożyty bedrock. Chemik, hełm wikingów. Hełm ten daje taką samą ochronę co żelazny, ale jest wytrzymalszy. Nosząc go, wszystkie agresywne moby w odległości 10 kratek uciekają, bo widzą groźnego wikinga. Ha, okej. Fajnie musiałby wyglądać ten hełm rzeczywiście na graczu. PL Niedźwiadek, Chest Slime. Zbroja odbija każdą wystrzeloną strzałę. Bardzo fajny pomysł. Crafting nie jest dość tani, bo slimy są tak średnio łatwe do zdobycia. Ciekawe, jaką ma wytrzymałość swoją drogą. Dobra. Szlu, chleb z biedry, najwytrzymalszy i najtrwalszy chleb na świecie. Zadaje tyle obrażeń co żelazny miecz, a jak go zjesz, dostajesz efekt odporności 3 wykrzykniki. Chleb z biedry. Okej, no dobra. Szlu, gratuluję kreatywności. <laughs> MCCox.pl, chłodziarka, blok pozwalający przetrzymywać wodę w netherze. Po wylaniu wody obok tego bloku spowoduje, że woda nie wyparuje. A to ciekawe, to naprawdę fajne. Ktoś miał naprawdę bardzo fajny pomysł na przedmiot, gratuluję. Gratuluję i dziękuję za wszystkie podesłane przedmioty. Teraz może się pojawiać kilka przedmiotów starszych, że tak powiem, które zostały wysłane jeszcze nawet 2 miesiące temu, z tego względu, że miałem krótką przerwę, jak wiecie, i dlatego też odcinki pojawiają się codziennie, więc mamy pewną rekompensatę. Dobrze, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily. Cześć!